Liczba się nie zwiększyła, ale również ze względu na malejące finansowanie nauka była bardzo długo mało atrakcyjna. No i druga rzecz, którą też trzeba sobie uświadomić, że to się wszystko odbyło, ten wzrost liczby osób, które studiują, odbyło się przy zachowaniu status quo bez zmiany właściwie struktury i właśnie pracy naukowej. Dalej się wykonuje pracę naukową na tych samych uniwersytetach, w tych samych instytutach panowskich, w tych samych instytutach resortowych i tak dalej. Mimo ogromnej zmiany otoczenia polityczno-ekonomicznego. Czyli właściwie w nauce odbyła się rewolucja w postaci zwiększania liczby studentów. To odbiło się oczywiście przy stałej kadrze naukowej na jakości naukowej pracowników, bo musieli dużo więcej studentów uczyć, a równocześnie nie odbyło się coś, nie nastąpiła jakaś zmiana, która by potrafiła za, jakoś zaanektować, czy jakoś przyjąć, czy wchłonąć ten wzrost liczby studentów. Odbywało się to na tych samych zasadach uczenia, jak poprzednio się uczyło kilka razy mniej studentów. O ile przyczynom historycznym nie możemy zaradzić, no po prostu historia jest ciekawa sama przez się, ale no po prostu to już było. Natomiast możemy się zastanowić, to jest może najciekawszy punkt mojego wystąpienia, jakie są przyczyny tego złego stanu nauki, którym możemy zaradzić dzisiaj, tak jak tutaj wszyscy jesteśmy. Otóż te przyczyny można podzielić na dwie kategorie. Jedna z nich to są przyczyny instytucjonalne. Otóż wydaje mi się, że ciągle brak mechanizmów, które w jakiś sposób by promowały czy wymuszały podejmowanie ambitnych tematów i projektów. I to dotyczy uniwersytetów. Przy czym na uniwersytetach to jest niegroźne, bo uniwersytet z definicji musi się zajmować wielo, wieloma tematami, bo musimy po prostu uczyć młodzież bardzo szeroko. Ale również nie istnieje ta możliwość, czy, czy, czy to nie ma miejsca w instytutach panowskich, czy tych jednostkach badawczo-rozwojowych. Wiąże się z tym, to jest związane, a troszkę niezwiązane, atomizacja badań. W wielu instytutach mamy sytuację, że jest zespół, który składa się z, powiedzmy, z profesora, samodzielnego pracownika nauki, dawniej docenta, i do jednego doktoranta, i ten zespół próbuje konkurować ze światem w badaniach naukowych. Również, i to też jest z tym związane właśnie to, że jest tak małe są zespoły, że jest brak mechanizmów tworzenia liderów w pracy naukowej, mistrzów, można powiedzieć. Wreszcie rzecz, która, nie mogę tego zrozumieć, nie znalazła się w kolejnych ustawach, które były zmieniane dotyczące sfery nauki, nie ma mechanizmów wymuszających mobilność. W tej chwili ze względu na liczbę uniwersytetów czy instytutów bardzo prosto by można wprowadzić obowiązek rotacji, tak jak jest w większości krajów na świecie, na przykład po doktoracie do, do innej jednostki, czy po stażu podoktorskim do jeszcze innej jednostki. To jest technicznie już w Polsce zupełnie wykonalne, natomiast nie, w systemie nie jest zbudowany mechanizm, który taką mobilność by, by wymuszał.
I to powoduje między innymi fikcyjność konkursu, bo konkursy są szyte na kogoś, kto już jest w pracy, w danym miejscu pracuje, teraz kończy mu się tam doktorat, kończy, czy tam jakiś kolejny etap pracy podoktorskiej i wtedy się ogłasza konkurs, który jest uszyty tak, żeby ta osoba została dalej przyjęta, no bo już wszyscy się do niej przyzwyczaili, przyzwyczaili, przepisy tego nie zabraniają, więc oczywiście tak jest to robione. Poza tymi instytucjonalnymi problemami, czy przyczynami tej, tej, tej bardzo słabej pozycji polskiej nauki, są przyczyny subiektywne w nas. I te przyczyny bardzo dobrze sobie usłysowić, mimo że to jest niemiło, no, każdy z nas tu jest jakoś, kto pracuje w nauce, za nie odpowiedzialny. I w związku z tym, myślę, my często o nich sami mówimy, no bo to jest taka ludzka natura. Otóż wydaje mi się, przeceniamy bardzo silnie rolę pieniędzy. Znaczy takie hasło, jak ktoś pyta, czemu jest niska nauka, czy niski to poziom nauki, za mało dostajemy pieniędzy. Niestety boję się, że teraz dostaliśmy dużo więcej pieniędzy i jak będzie ten w pokerze sprawdzenie, otwarcie kart, nie okaże się, że sytuacja się bardzo poprawiła. I to musimy sobie zdać sprawę, że wydaje mi się, zganianie wszystkiego na brak pieniędzy jest, nie mówię, że pieniądze są niepotrzebne, mówię co innego, że twierdzenie, że jedynie pieniądze są ważne, jest zbytnim uproszczeniem. Powiem więcej, że być może te ciągłe podkreślanie, że mamy bardzo mało pieniędzy, co uważam częściowo było prawne, prawdą, jeśli się weźmie pod uwagę, że są możliwości wyjazdów i zarabiania dobrych pieniędzy, powodowały, że młody, młodzi ludzie, zdolni ludzie nie szli do nauki, bo ciągle słyszeli o tych wielkich problemach nauki z brakiem pieniędzy, w związku z tym to była kariera, która wydawała się bardzo nieatrakcyjna. No i drugi powód właśnie niedocenianie tych innych powodów subiektywnych poza tych, tych subiektywnych. No i tu kilka z nich wymieniłem, tych przypuszczalnie nie wszystkie. To jest bardzo osobisty punkt widzenia, wielu tu prelegentów może mieć kompletnie inne zdanie. Otóż uważam, że takim bardzo ważnym problemem jest niewiara we własne siły i możliwości. To znaczy każdy oczywiście mówi, że wierzy w te swoje siły i możliwości, ale na przykład jak się zajrzy na jego stronę webową, stronę internetową, to jeśli ona istnieje w ogóle, to ona jest po polsku. Czyli ta osoba z góry zakłada, że nikt z zewnątrz, ze świata, przecież konkurujemy ze światem, nie będzie zainteresowany tym, co ta osoba robi. W wielu wnioskach grantowych również widziałem, że zakłada się brak patentów. Inny to jest strach przed ryzykiem, strach przed odkryciem czegoś ważnego, bo to powoduje jakiś, zakłóca święty spokój, brak nowych pomysłów, brak wziętości, niechęć czy nieumiejętność współpracy, niedocenianie roli mistrza w nauce, to się wiąże z pewnymi zawiściami, czy nieumiejętność wykorzystania, i to jest chyba bardzo ważne, tej możliwości, którą w tej chwili mamy, ze względu na to, że wiele w tej chwili i w sensie informacji naukowej, i w sensie urządzeń jest ogólnie dostępnych.
No czy nie, niechęć do działania dla dobra wspólnego. No, e, naukowcy się bardzo tak skrzyknęli, jak były powiedzmy trzy problemy. Uzysk w podatkach groził, że będzie zabrany, lustracja i habilitacja. Te trzy rzeczy były w stanie wygenerować ogromne zainteresowanie. Podsumowując, czy w Polsce można dokonywać dużych odkryć naukowych? Odpowiedź jest można. I moim przekonaniem pod warunkiem pokonania tych słabości subiektywnych, o których mówiłem. I to wymaga dokonania zmian instytucjonalnych, dobrego wykorzystania funduszy spójności i zahamowania odpływu talentów, bo wydaje mi się, wszystko bardziej zależy od ludzi niż od pieniędzy. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękujemy bardzo. To był profesor Marek Tomasz, przepraszam, Tomasz Dietl. A gdybym, panie profesorze, spytał bardzo krótko, czy w ciągu ostatnich dwudziestu lat dokonaliśmy jakiegoś choć jednego dużego odkrycia naukowego w Polsce?
Tak. Odpowiedź jest twierdząca. Jeśli chodzi o przykłady, to, to, to służę takim chyba naj, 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 najciekawszym przykładem są prace Polaków dotyczące odkrycia planet wokół innych układów, innych układach słonecznych niż nasz, wokół innych gwiazd. I to jest zdecydowanie osiągnięcie, które no jest świetne.
Ale są to naukowcy pracujący w Polsce, czy może Polacy pracujący za granicą jednak?
Tak. Nie, to są naukowcy pracujący, jeden z nich jest naukowcem, który dokonał tego odkrycia pracując w Stanach Zjednoczonych, drugie jest odkrycie pracujące przy bliskim kontakcie ze światem. I tu jest bardzo ważne, że musimy, tak jak właśnie mówię, wykorzystać tę możliwość kontaktu ze światem i to jest niesłychanie istotne. I to było w kontakcie ze światem, w obserwatorium w Chile, ale to było obserwatorium finansowane również przez Fundację Nauki Polskiej. To jest obserwatorium, gdzie, gdzie można powiedzieć, to jest pół, część Polski, to obserwatorium. I to jest wielkie osiągnięcie, mówię o profesorze Udalskim tutaj w tej chwili.
Dziękuję bardzo. Profesor Tomasz Dietl, Polska Akademia Nauk, bardzo dziękuję. A przed